Media społecznościowe coraz częściej nie są dodatkiem do życia, lecz jego centrum. Dla wielu ludzi dzień zaczyna się i kończy na ekranie telefonu. Scrollowanie stało się automatyczne, niemal odruchowe, a chwile ciszy czy nudy są natychmiast zagłuszane kolejnym filmikiem lub postem. Choć platformy te miały łączyć ludzi i ułatwiać komunikację, w rzeczywistości coraz częściej osłabiają psychikę, relacje i poczucie własnej wartości. Jednym z najbardziej destrukcyjnych skutków mediów społecznościowych jest nieustanne porównywanie się z innymi. Człowiek codziennie konfrontuje swoje zwyczajne życie z wyretuszowaną iluzją cudzej perfekcji. Widzi sukcesy, szczęście, atrakcyjność i bogactwo, nie widząc wysiłku, porażek ani pustki, która często kryje się za idealnym obrazem. To porównywanie działa powoli, ale skutecznie podkopuje samoocenę, wzbudza frustrację i sprawia, że człowiek zaczyna czuć się niewystarczający, nawet jeśli obiektywnie nie ma ku temu powodów. Media społecznościowe osłabiają również zdolność samodzielnego myślenia. Treści są krótkie, uproszczone i nastawione na natychmiastowe emocje. Algorytmy nie promują refleksji, lecz skrajności, kontrowersje i powierzchowne opinie. W efekcie człowiek przestaje analizować, a zaczyna reagować. Coraz trudniej skupić się na dłuższym tekście, rozmowie czy własnych myślach. Umysł przyzwyczajony do ciągłej stymulacji staje się niespokojny i rozproszony. Nie można pominąć także problemu uzależnienia. Media społecznościowe działają na mózg jak system nagród. Polubienia i komentarze dają chwilowe poczucie akceptacji i znaczenia. Z czasem człowiek zaczyna uzależniać swoją wartość od reakcji innych. Brak odzewu boli, a obecność w sieci staje się koniecznością. To ciche uzależnienie nie niszczy nagle, lecz stopniowo kradnie czas, energię, sen i zdolność do prawdziwego odpoczynku. Paradoksalnie, im więcej kontaktów w sieci, tym większe poczucie samotności. Relacje stają się płytkie, sprowadzone do emotikonów i krótkich komentarzy. Zamiast rozmowy twarzą w twarz pojawia się ekran. Zamiast prawdziwej bliskości iluzja bycia w kontakcie. Człowiek traci umiejętność bycia obecnym, słuchania i przeżywania chwili bez potrzeby jej dokumentowania. Oczywiście media społecznościowe mogą być narzędziem, źródłem wiedzy, pracy czy inspiracji. Problem polega jednak na tym, że w większości przypadków to nie człowiek nimi rządzi, lecz one nim. Są projektowane tak, aby uzależniać, a nie wspierać dobrostan psychiczny. Dlatego twierdzenie, że ich wpływ jest neutralny, jest nieuczciwe. Podsumowując, media społecznościowe częściej szkodzą niż pomagają, osłabiają psychikę, spłycają relacje i odbierają zdolność do refleksji. Im mniej miejsca zajmują w życiu człowieka, tym więcej przestrzeni zostaje na to, co prawdziwe: relacje, myśli, ciszę i autentyczne emocje. W świecie zdominowanym przez ekrany prawdziwym luksusem staje się Umiejętność odłożenia telefonu i bycia sobą bez filtra.